Środa 8 kwietnia, 8:49. To są komentarze giełdowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej odnośnie instrumentów futures na indeksy giełdowe. A kurs FW20 znajduje się w rejonie 2401 i dzisiejsze takie w miarę neutralne otwarcie przy 2399 nie zmienia układu sił, który podczas wczorajszej sesji został wygenerowany na wzrostowy. Pojawiło się wczoraj podbicie ponad 2400, które na FW20 zawróciło większość standardowych średnich w górę, a na klasycznych wskaźnikach analizy technicznej pojawiło się kupno. A obecnie takim największym problemem na FW20 jest praktycznie zachowanie oporu w rejonie 2409, 2410 i maksimów z 20 marca, czyli sprzed wygasania. Jeżeli te dwie serie tutaj zrolujemy, to właśnie w tym rejonie wypada opór i też właśnie z tego rejonu nastąpiło cofnięcie, co przemawia za jego istotnością. Przebicie tego poziomu aktywuje kontynuację wczorajszego przesilenia wzrostowego i to przesilenie było na razie z perspektywy jednej sesji takie jednorazowe. Z tego względu, że wskaźnik po dłuższym czasie dryfowania poniżej dodatnie 100 punktów wybił się wczoraj ponad plus 100, notując odchylenie i sięgając przeszło 400 punktów, czyli to odchylenie wzrostowe wczoraj było bardzo znaczące, a zatem można wtorkowej zwyżce przypisać większą istotność i wagę. I jeżeli wskaźnik linia CCI wybije się ponownie plus 100 punktów, a zostanie to połączone z przebiciem wskazanego oporu, to tutaj doszukiwałbym się dalszej porcji umacniania na FW20. Bardzo ważnym takim wsparciem jest strefa głównej, takiej tygodniowej linii zwrotnej 2367, 2366. Dopiero jej przebicie w dół oznacza słabość. Zerknijmy teraz na DAX-a, także w układzie H1. Kurs tutaj futures na frankfurcką średnią znajduje się w rejonie 12 145. A klasyczne średnie wskaźniki także pokazują kupno, a główna linia pivot point znajduje się w rejonie 12 012 punktów. Wczorajsza luka wzrostowa na DAX-ie nie została zakryta, a jest ona także takim nieklasycznym przedziałem wsparcia, gdzie rzeczywiście popyt może doszukiwać się restartu, jeżeli do tego przedziału nastąpiłoby cofnięcie.
Ponadto na DAX-ie testowany jest opór 12,165 i jego przełamanie według strategii stop and go, czyli wybicie ze zmienności na przykład, potraktuje impuls do kontynuacji wzrostów, do czego nagłania wyższa perspektywa czasowa, według price action coraz to wyżej położone minima, więc na DAX-ie jak najbardziej przesilenie ponad 12,165 może się pojawić. Natomiast zakrycie wczorajszej luki wzrostowej, ale brak przełamania tygodniowego pivotu w rejonie 2012 punktów nie będzie tutaj oznaczało wstępu do jakiejś silniejszej słabości. Dopiero zanegowanie większości widocznych sygnałów kupna mogłoby się do tego przyczynić, ale to jest na ten moment tylko jedno z ryzyk. Z kolei na S&P 500 mamy tutaj taką wycenę rynkową tego instrumentu na poziomie 2069 punktów. Po wcześniejszym odbiciu się od oporu 2080 punktów. Brak przełamania tego oporu oznacza ruch w stronę klasycznego wsparcia 2050-51. Odbicie się od tego wsparcia w stronę 2080 zbuduje nam taki 30-punktowy zakres zmian, taki przedział, konsolidacja i dopiero wyjście z jej zakresu. Da impuls wstępujący do nowej fali, ale zaznaczmy, że w ostatnim czasie istotnie grane było wsparcie 2036 punktów jako ważna bariera popytowa i według price action taka tendencja, zależność umacniania narasta. W związku z tym przebicie lokalnych minimów na S&P 500 będzie prawdopodobnie skłaniało inwestorów do poszukiwania dołka. Ważne, aby te minima były wyznaczane, poszukiwane ponad 2050-51, gdyż poniżej a sytuacja może zacząć się już niekorzystnie odwracać dla długich pozycji. Ponadto przebicie 2080 punktów, czyli tego widocznego oporu, pozwala na dalsze szacowanie fali wzrostowej na podstawie ekspansji zewnętrznej Fibonacciego, mniej więcej 60-60 parę punktów od 2036 punktów, czyli moglibyśmy w stronę psychologicznych 2100 punktów mierzyć, gdy 2080 jako opór zostałoby zanegowane. I na sam koniec, na dopełnienie zerknijmy na Dow Jonesa, również w układzie H1 sytuacja analogiczna, przy czym mamy tutaj opór w rejonie 17,886, a linia, taki główny tygodniowy pivot point 17,633. Zależności te same co przy S&P 500, a więc poszukiwanie wyższych minimów jest tutaj wskazane, gdyż mocniejsze, ważniejsze technicznie wskaźniki generują kupno. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.